Społeczność żydowska odegrała ważną rolę w życiu społecznym, kulturalnym i w rozwoju Serocka. Pierwsi Żydzi pojawili się w Serocku w osiemnastym wieku. W późniejszych wiekach ludność się rozrastała i w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stanowiła prawie połowę mieszkańców miasta. Tragiczny kres tej społeczności nastąpił piątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Niemcy wypędzili wszystkich Żydów z miasta. Cmentarz żydowski powstał na gruntach między Serockiem a Wierzbicą w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Niemcy zniszczyli cmentarz. Wywieźli stąd macewy na grodzisko Barbarka, gdzie urządzili letnią kawiarnię i macew użyli do budowy schodów. Teren ten po drugiej wojnie światowej był pusty. W pobliżu powstał ośrodek wypoczynkowy. Był to po prostu teren rekreacyjny. I dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku staraniem doktora Sławomira Jakubczaka i samorządu udało się przewieźć ocalałe macewy z grodziska Barbarka na cmentarz. W dwa tysiące jedenastym roku teren ten odzyskała żydowska gmina wyznaniowa, a w dwa tysiące czternastym roku cmentarz ogrodzono i powstało lapidarium, pomnik z ocalałych macew. Stan cmentarza zawsze leżał na sercu władzom samorządowym. jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku burmistrz miasta i gminy Serock Artur Borkowski spotkał się z prezesem Fundacji Dziedzictwa Kulturowego Michałem Laszkowskim. Rozmowa dotyczyła porządkowania cmentarza. Dzięki pomocy fundacji udało się pozyskać środki na wykarczowanie terenu, na usunięcie samosiejek, a dziś w porządkowanie cmentarza włączyła się młodzież ze szkoły w Serocku.
Wraz z młodzieżą Powiatowego Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Serocku włączyliśmy się do, jako wolontariusze do uprzątnięcia tego cmentarza. W szkole gościmy cyklicznie pana Cwikę Placińskiego. Jest on inicjatorem polsko-izraelskich spotkań młodzieży. Podczas spotkań z naszymi uczniami pan Placiński spowiada historię swojej rodziny. Jego dziadek mieszkał w Serocku. Ojciec urodził się w Nowym Dworze Mazowieckim, a krewni, którzy zmarli przed tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym rokiem, są pochowani na cmentarzu w Nowym Dworze Mazowieckim. Młodzież Powiatowego Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Serocku pielęgnuje pamięć o dawnych mieszkańcach Serocka. Każdego roku w listopadzie uczniowie odwiedzają cmentarze, sprzątają nagrobki i palą znicze.
Jesteśmy w miejscu, które nawiązuje do tysiącletniej historii Serocka.
Uprzątnięta dzisiaj nekropolia żydowska e, nabrała nowego kształtu i wyglądu dzięki ludziom, którzy zaangażowali się w jej oczyszczenie, pokazanie jej światu, naszej społeczności, ale też przyjezdnym, zainteresowanym ludziom z zewnątrz. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy się w to zaangażowali. Fundacji Dziedzictwa Kulturowego, uczniom szkoły ponadpodstawowej w Serocku, wszystkim ludziom, którzy wzięli udział w tym przedsięwzięciu. Bardzo za to dziękuję.
Hawane ranena, hawane ranena, hawa, hawa, smecha. Życie niech wiecznie trwa, życie niech wiecznie trwa, piękne życie niech wiecznie trwa.